A jak już mamy taki bałagan, to jeszcze może zróbmy więcej tego bałaganu i pokażę Wam, jak wysiać sobie w ogóle bazylię. Nie no, aż tyle bałaganu to już przesada jakaś. Tutaj dwa stoły robocze w ogrodzie, a ja robię tutaj na tym, na którym gotujemy. Dobra, mam tutaj ziemię do wysiewu nasion. Ugniatam ją sobie. Jest wilgotna, jak widzicie, także trochę ją jeszcze podleję, ponieważ bazylia, żeby Wam wschodziła, bo to jest właśnie największy problem u wielu osób, że myśli, że bazylia powinna być zasypana ziemią. A nie, wcale nie, tylko się tutaj na wierzchu tą ziemię moczy, tak żeby powstało takie błotko. Następnie nasionka. Ale dali tutaj nasion, zobaczcie to. Tyle nasion w całym opakowaniu. <laughs> Kładziemy te nasionka tutaj na wierzchu i wciskamy w ziemię. I nic więcej nie robimy. Jeżeli jest bardzo gorąco, bo świeci dużo słońca, to można w ciągu dnia nakryć to tutaj jakimś na przykład plastikowym pudełeczkiem takim przezroczystym, albo nałożyć na to folióweczkę z patyczkiem do góry, żeby nie przygniatało czasami tych małych wschodów. I jak tylko zobaczycie, że już zielone części się pojawiają, tak zdejmujemy te wszystkie nakrycia. No i dbamy o to, żeby doniczka nam nie przesychała. Taką doniczkę wstawiam, zresztą tu widać nawet, do miseczki i co parę dni uzupełniam wodę, w zależności od tego, jak jest gorąco na parapecie, tak żeby właśnie pobierało tą wilgoć od dołu, bo bazylia ma duży system korzeniowy, zresztą widzieliście na tym przykładzie, i to, że podlejemy od góry, wlejemy tutaj ten centymetr wody, to nie oznacza, że bazylia będzie cała podlana, bo te wszystkie systemy korzeniowe, które najbardziej potrzebują wilgoci, są na dole. Więc bardzo ważne jest to, żeby właśnie włożyć sobie taką doniczkę do jakiejś miseczki i żeby tą wodę od dołu sobie pobrało do góry. No, dobrze. Czas posprzątać. <laughs>